O, zimno! Kurwa, ale zimno, co?
Nie! O kurwa!
Zimno? Jak jest zima, musi być zimno!
O!
Chciałaś? Chciałaś kolegę?
Odejdź!
Chciałaś biegi?
Odejdź!
Jak jest zima, musi być zimno! Weźmiesz mi? Kurwa, ale tam to mnie zmęczyło. O, jaki syf. Nagrasz nas?
Nagrywasz się?
Tak, no.
Dobra, nagrywam.
Nie nagraj tak.
O, buty mam czyste.
Nie było czystszej?
To skarpetki myjecie, tak?
No. O. Kurwa, tam to mnie zmęczyło. Dzięki.
Dobra.
No to.
Czekaj, podnieś się na ręce.
No. No jestem, no chodzisz. No dawaj. Dobra, a, dzięki. A ty? Wchodź na plecy, na plecy mi wchodź. Wchodź na plecy.
Spokojnie.
A, kurwa, mój palec.
Czuję rąk.
Dawaj, Magda. Dawaj, Madzia. Leć. Kurwa. 17, Magda, pomóż mi. 7 razy 3.
Kurwa.
Magda mi pomoże.
Kurwa, no.
To ja to inną kartkę daj mi. <laughs> O, to mnożenie 4, 20, 20, poczekaj, 26, 13, 37, minus 10, 27,
8 razy 7. 8 razy 7. 49, 56, 56 plus 16 to jest 66.
Chwila, po kolei, najpierw mnożenie.
20 razy 7, 20 razy, kurwa, 140 plus 6, 146, 136, o, dzięki.
Razy 7.
O.
Ty, ale to było dobre, nie? Co? Kurwa, mnożenie, jak ja nienawidzę. Zimno już się zrobi, nie? A, tu jest batę. Tu robimy. Już się bałem, że znowu woda. Słucham? Nie, no ale ja wiem, no kurde, ale... Aj, kurde. Uważaj. Koniec, dawaj. Ty, całkiem nawet wygodną masz tą butlę. A, cały zjeżdżam. Dupa, kurwa. Dawaj, dawaj. A, to lubię. To lubię. A. Mogę jeszcze raz powtórzyć?
Pewnie.
Chodźcie, a! Mogę powtórzyć? Nie bądź baba.
Leszek wie, że ja kurwa nie odpuszczam, ale nie mogę, no.
Ostatnia przeszkoda, później już woda. Tam to lejemy. O. Dawaj, dawaj. Dawaj. Przytrzymasz tam dziewczynie?
Ręce mnie nie utrzymają.
Daj.
A. Jeszcze jeden i sięgniesz spokojnie do tego.
Ostatni, no. O jest. No i co, dała radę? No. Patrz, bo już... Kaśka, chodź, bo już zwijają wszystko. Bo nam wodę zwiną, no. Jeszcze niżej, dobra.
Au! Pomoże mi pan też przytrzyma? Bo one tam... Aha.
Chodzisz do góry?
No ja tak. No i dałaś radę.
Dałem radę?
Dzięki.
Widzisz? Dawaj, do góry, do góry, do góry, tak, bokiem, bokiem, bokiem wchodzi.
O! Dobra.
O tak. Dokładnie, no. Elegancja, elegancja. Dobra, to już się zeskoczę.
Dobra, dobra, dziękuję bardzo. Ale ciepła ta lina, co? Jest, jest. Szerem. To ja nagram jej i zaraz ci dam, dobra?
Da pani radę, da pani rękę i ja pani pomogę przejść.
Da pani rękę!
Poczekaj.
Da pani rękę, ja panią przeciągnę przez to.
Nie może się pani poddawać, rękę pani poda.
Co?
Dobra, dajcie, ja wezmę i
Ja nie wyjdę sama.
Dobra, ja wejdę, masz.
Wyciągniemy panią.
Może pani tak trochę tutaj od spodu, trochę ten, dobra? Poczekaj, Kasia, ja wejdę i ci pomogę.
Okej.
Spokojnie.
No i daje pani jedna rękę dla pana, drugą dla nas.
O kurwa, głęboko. Kasia, dla ciebie za głęboko.
Będzie pani mistrzem, jak to pani zrobi.
Za głęboko dla Kasi.
Nie, nie.
Za głęboko dla niej.
Nie poddaje się pani teraz!
Ona ma 1,50 m.
Proszę pani, już końcówka! Ale naprawdę, no nie warto.
My pani pomożemy.
Dla niej za głęboko, na 1,50 m. Ej, ej!
Dlatego ja panią podnoszę.
Kasia, będzie ci dotąd, za głęboko dla niej.
Ale ja ją podniosę.
Nie, ale ja ją znam, wiesz.
Były naprawdę niższe dziewczyny.
Chodź, Macia.
I dawały radę. Okej, wymiękłam, sorry.
Nie, spokojnie. Ona jeszcze słabo pływa i ten. Nie, Macia, za głęboko, nie? Dla Kasi.
Kurwa, skurcz.
Ta o kur... Daj. Chcesz? Poczekaj, poczekaj, cię ściągniesz mnie. Poczekaj, kurwa. Nie chcę.
Spokojnie, i do przodu.
Kurczego.
To, dzięki. Ciepła.
Zimna woda tam jest. Mogliby... Podgrzalibyście trochę, co? Mocno cię złapał? Pana, nagrałby pan trochę nam zdjęcie? Z tego ujęcia bym se stanął koło Magdy. Fajnie to wygląda, jak tak, o, tak.
Ale to coś robić czy tylko trzymać?
Nie, tylko trzymasz, tak jak teraz, tak patrzę. Chodź Madzia, tak blisko. Jesteśmy?
Tak.
Przeskoczymy razem? Chodź. Chodź, to przeskoczymy, no pan nie będzie kucał wiecznie. Ja mam jajka takie małe.
Jutro odejdą.
Jutro odejdą. Chodź. Dziękuję. Bardzo złapał cię? Macia, dawaj, to ostatnie. Zrobimy 25. Chodź. Mogę jeszcze raz iść tam?
Nie, ale tam jakaś grupa jeszcze idzie.
Halo. Jeszcze idzie z 5 osób. Jeszcze. A, no to chyba koniec. No chodź. Przed to ja chyba sam nie wejdę. Hop.
Miała być piąteczka, nie?
Aha, dobra, jeszcze raz. Ja to wytnę, dobra? Piątka.
Nagrać wam żywą z tej perspektywy?
Dziękuję bardzo pani. Nie! To nie my 4,5. Dziękuję. Uścisk prezesa też zostanę?
A.
Za dużą głowę mam.
Troszkę, ale się trzyma. Gratulacje. 218, 219.
Które miejsce zająłem?
A nie mam pojęcia.
No, wygrałem coś?
Na pewno, na pewno.
Wygrałem coś? Nie? <laughs> Magda? Kasia, co zrobiłaś przed chwilą? Wiem, wal się. Ściągnie mi pan?
Słucham? Jasne. Może pan usiąść?
A mogę wstać? O.
Teraz może porobimy i to się później wróci na odprawę, dobra?
Ach, nie chcę już żadnego zimowego.
Mamy reklamację, zimna woda była na drodze. No. Zimna? Zimna. O, coś rączki przymarzły.
Moje nogi.
Jak Kasia było?
Zaje kurwa biście ciężko.
Chciałeś kolegę, to masz.
Namówiłeś mnie na coś.
Madzia, jak po wyprawie krzyżowej? Ale zimna jesteś, ja pierdolę. O, izotermia blisko była.
Mówiłam ci. Możesz mi buty.
Jesteś, tak, tak.
O jak nie my to kto?
Rowek ci widać.
Nawet dwa.
Jak wkurzająca się babo? Jak wkurzająca się babo?
Powiem ci tak.
Wal się.
Na ryj.
Pana, ile pan ma w końcu tych miejsc wolnych? Mogę
Do Warszawy pani tylko jedzie.
Olali nas.
Pani jedzie tylko do Warszawy.
Tylko do Warszawy?
No ja mówiłem, że my jedziemy na burgery do Warszawy.
Wasiu, czy ty masz ręcznik?
A masz siłę jeszcze, a mówiłaś, że nie ma siły. <laughs> Masz siłę. Wróciła ci energia. Pa, jak się patrzy.
Gdzie jest ta ogrzewanie tam na
A tak to płakała, nie mam siły. Nie ma siły, nie mam siły.